No i kolejny dzień w terenie. No dzisiaj po takich górach chodzimy. Ciężki teren. Pogoda też nie rozpieszcza. No ale już tam Damian jakąś monetkę wykopał, to później pokażemy, bo pada śnieg i ciężko nagrywać. Zobaczymy, wejdziemy tam na górę, co tam w ogóle jest. To lecimy. Przeszliśmy tutaj na taką łąkę, bo tam się w ogóle chodzić nie dało. Takie góry, kamienie. Ślisko. No i ja taki pierwszy lepszy sygnał miałem. <clears throat> I tutaj monetka. Troszkę sorry za ostrość, ale coś ciężko złapać ostrość. O, jest. Nie chcę jej przecierać po oczyszczeniu. Będziemy wiedzieć, co to za monetka. To jest chyba ten jeden krajczar, czy jak się nie mylę. No ale zobaczymy. Do następnego sygnału. No i Damian znalazł guzika. <clears throat> No ale zniszczony. No ale jest jakiś fancik. Pogoda tragiczna, wieje.
Jaka tragiczna.
No jak tragiczna?
Piękna pogoda.
Pada śnieg. Połowa kwietnia. No ale dobrze jest. Szukamy. No i kolejny sygnał, guziczek wyszedł. Ale czysty. <clears throat> Nic na nim nie ma. No ale nawet w dobrym stanie. Jak na razie mało sygnałów. Czyściutka łąka. Przed chwilą właściciel chyba łąki przyjechał i nas obserwował z daleka, ale nic się nawet nie odezwał. No i mam monetkę w kiepskim stanie w ogóle. Nic na niej nie widać. No ale może po oczyszczeniu coś więcej z tego będzie.
O.
Damian ma tam fajny sygnał.
Będę mieć monetę.
Mówisz?
Na 100%. Będzie moneta.
Tu jest coś. O, jest.
No nie gadaj, że dziadostwo takie.
No jakaś miedź, a nie miedź. <laughs>
<laughs> Ale dawało fajny sygnał, ale...
No bo duże.
Nie, tak było.
Czy co? A tak, możliwe.
I dlatego. I oszukało.
No nic. Do następnego. No i jest kolejna monetka. Damian znalazł czechosłowacką monetkę 1950 rok. Aluminiowa. No ale w ładnym stanie nawet. Niezjedzona.
No i mam monetkę 20 halerzy czechosłowackich. No ale po oczyszczeniu zobaczymy, z którego roku. Dosyć głęboko była. Tak na pół szpadla. Fajny teren, fajny widok. Tam dalej kawałek z góry widać całe miasto. Lecimy. I tym razem Damian wtrafił monetkę. O, ładnie widać. No i jest guziczek. Damian znalazł takiego guziczka. Tutaj z tyłu ma jakieś napisy. Może ostrość złapie? No. Coś nie tak. A ja przed chwilą takiego guziczka znalazłem, ale to destrukt.
To fajnie w stanie jak
Fajnie, fajnie właśnie. Może coś tam wyczytasz z tyłu. Pojechaliśmy już do lasu. W takim lasku jesteśmy, bo pada deszcz. Na tej łące nie ma zbytnio jak szukać, bo zaraz cali mokrzy będziemy. A w lesie pierwszy sygnał, taka łyżeczka wyszła. Chyba miedziana. Po oczyszczeniu w domu zobaczymy, czy coś na niej pisze. I znów wyszliśmy na łąkę. No i Damian znalazł monetkę. No ale zupełnie nieczytelna. Szczęśliwy. <laughs> Na dzisiaj to tyle. Wyskoczyły 3 monetki, 3 guziczki, dwie łuski tutaj. Taka ciekawa spłonka z bocznym zapłonem, jak się nie mylę, to jest. No i łyżeczka. Damian też znalazł około 4 monetki, kilka guzików. Łuski i śmieci, pełno śmieci. Taka monetka wyszła. Z tej strony jeszcze widoczna, ale z tyłu to już słaby stan. Ta monetka w ogóle nie do rozczytania. I tutaj 20 halerzy czechosłowackich. Ale też w słabym stanie. O.
Taki guzik troszkę już lepszy, bo tutaj to już zniszczony fest. No i łyżeczka. Ale chyba teraźniejsza, bo nic nawet na niej nie ma, żadnych napisów. Ciężko teraz w ogóle gdziekolwiek kopać. Wszystko obsiane. No ale nic, czekamy do sierpnia. Może jakieś pola już zaczną być dostępne, to będziemy mieli lepsze fanty. <laughs> Mam nadzieję. Jeżeli podobają się filmiki, to zapraszam do subskrypcji. I na razie, cześć.